Ile ludzi podejmujących leczenie wychodzi z uzależnień? To jakby się dowiedzieć, że ma się raka. No i dokładnie tak jest, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę długoterminowy sukces w abstynencji, powiedzmy taki gdzieś z 5 lat, no to osiąga go 10% pacjentów. W przypadku opioidów jest to 5%. I właśnie podobne statystyki znajdziecie dla nowotworów trzustki. Jakie zatem ograniczenia powodują tak słaby wynik w terapii uzależnień? Uzależnienie to nie jest tylko zaburzenie samej dopaminy, jest to złożony zespół biopsychospołeczny. Trzeba zmienić nałogowy styl życia, środowisko, tożsamość, czyli generalnie całe życie pacjenta. W terapii uzależnień brakuje indywidualizacji i takiego elastycznego modelu leczenia na lata, jak przy innych chorobach przewlekłych. Bo w zasadzie działania długoterminowe, terapeutyczne opierają się teraz na zażegnywaniu kryzysów. Ponadto ludzie uzależnieni są często postrzegani jako winni i przez to są tak niskie nakłady na leczenie. No i właśnie w terapii uzależnień przez to brakuje psychoterapii w innych nurtach, takich jak ACT, DBT, terapii traumy bądź terapii systemowej, a farmakologia dodatkowo jest średnio skuteczna. Generalnie jest to dziedzina dramatycznie niedofinansowana, więc jeśli chcesz się znaleźć w tych 10%, to musisz dać z siebie 150% pogody ducha.